Czy my zobaczymy jeszcze ciebie w tym roku w klatce K S W i z kim byś chciał ewentualnie następną walkę sko-, stoczyć?
Nie wiem, nie mam pojęcia, naprawdę, ale na pewno chcę zobaczyć w tym roku. Taki był wstępny plan, no, że no to jest moja pierwsza walka w tym roku, <laughs> tak się niefortunnie złożyło. Chciałem jak najszybciej zawalczyć i nieważne z kim, tak naprawdę. No to rzeczywiście może prócz chwila, ja zresztą nie będę gadał, że się na każdego czuję gotowy, bo znowu coś wyjdzie śmiesznego i to pójdzie wywiad wiralem, ale, ale mogę się bić z, no, z tym, kim im dadzą. Na pewno już Martin był u mnie w szatni, powiedziałem mu, żeby mnie nie wrzucał z powrotem do e, dywizji <laughs> bokserów i kickbokserów, bo ja naprawdę, kurde, sobie radzę, yy, tylko kurde, no nie wiem, no film mi nie dało pokazać.
Arku, dziękujemy, nie męczymy cię, szanujemy to, że tutaj przyszedłeś, bo to tak naprawdę wywiad dla kibiców.
Nie, no, no tak, no jest, też musiałem posiedzieć chwilę, musi, no kurde, no nie wychodziłem, jedenasty rok, siedem lat nie wychodziłem z szatni w takim nastroju, nie? Ja tak ile mam, trzydzieści trzy lata, skończyłem niedawno i to miałem ostatni raz, jak przegrałem dwadzieścia sześć lat, nie? No to byłem